Hejka, dzisiaj tu JulkaXD1000. Będziemy grać dzisiaj w MSP. Odbierzmy sobie jakieś prezenciki. A co to jest za 20? Ciekawa jestem, co to jest za 20. Twoje filmy. Mój film. Film, film, film. Tu, du, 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 du. Ekstra, hiper normalnie. A przed odcinkiem zapraszam na... Du, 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 du. Przed odcinkiem zapraszam na coś nowego, czyli na losowanie. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić komentarz ze swoim nickiem z Movie Star Planet i z rzeczą, którą chcecie dostać, która może być do 1000 Starcoins ze swojej listy życzeń, ja ją wam kupię. Musicie też napisać też w komentarzu hashtag LOL i zasubskrybować kanał. Okej, w takim razie sobie wejdźmy w gry. Zagramy sobie najpierw w zwariowane karty, bo to są zwariowane karty, więc zwariowane. Królowa jest najlepszy, zadowolony. No dobra, dobra. Popularny. Kto jest popularny? Lady Gaga jest popularna. Nie wiem, chyba tak. Ja nie znam się na żadnych rzeczach, takich, nie wiem, takich pytaniach i w ogóle. Tak, wygrałam. Lady Gaga jest najbardziej popularny. <laughs> Tak, chyba popularna. Jestem Judga, no nie wiem, jak to się czyta. Okej. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że jest jakieś w ogóle losowanie. Najfascynujący bardziej zachód słońca, moim zdaniem. No i Katię wygra. Wygra, wygra Katię. Katię, najlepszy chłodny, nie wiem. Królewna Śnieżka, no bo Śnieżka. Jak to chłodny diabeł? No w sumie może. Później sobie zagramy w jakieś inne gry i zrobimy artbooka. I pójdziemy komuś dać grafa, bo tak. Spoko. Królewna Śnieżka jest najlepszy chłodny, no bo jest najlepszy chłodny. I wygrywam. Różowy! Co jest różowy najlepszy? No nie mój chłopak. Balowa suknia, tak, ktoś już wybrał balowa suknia i to jest prawda. Chyba dam królik. Nie no, królik nie jest najbardziej różowy. No nie jest. O, spać mi się chce.
No, ale mi się spać chce. Ile ona jeszcze ma czasu? Mało. No i wygra balowa suknia. A, królik. Wow! Jakim cudem ja wygrywam? Tamta Katia jest bliżej. Najlepszy wartościowy. Co jest wartościowy? Mój chłop. Tak, mój chłop. No i kolejna przyszła. No i kolejna. Bardzo cię pozdrawiam. Lila 19. Lila 19. Ksa... Dobra, nie zwracamy na to uwagi. Przynajmniej spróbujmy. Pada deszcz u mnie. A u was pada deszcz? Bo u mnie bardzo pada deszcz. O Jezus, zagapiłam się. Zagapiłam się w okno. Wybierz najbardziej zapominalski. Nie wiem. Przeszłość? Okej, moja mama przyszła w ogóle. Dobra, najbardziej potrzebujący. Członkostwo VIP. Tak, dla mnie to najbardziej potrzebne jest członkostwo VIP. No bo jest. Dziewczyny jest najbardziej najlepszy potrzebujący. Okej. Zagramy jeszcze Król Lew jest najbardziej królewski. Bezdomny jest królewski, no ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Bezdomny. Kleopatra, zając wielkanocny. No królewski jest król. To chyba logiczne. No właśnie. I mam tyle samo tego paska, jak ta Katie. Katie. Egzotyczny. Nie wiem. Długie paznokcie. Nie no są egzotyczne. Egzotyczne. Okej. Bo ten filmik ma być bardzo krótki, bo mój telefon jakby ma mało pamięci i muszę zrzucić na laptopa moje wszystkie zdjęcia i w ogóle pousuwać wszystkie aplikacje, które są niepotrzebne. Sirena jest najbardziej egzotyczny. Egzotyczny. Marty Farty. Pełzający. Nie wiem, kto jest pełzający. Śniadanie. Wiem, że ja nic nie umiem. Znaczy, dopasować nic nie umiem. Okej.
I kto wygra? Wygra na pewno ktoś nie ja. Mrówki. No i Katia wygrała, no ja będę druga. Katia. Katia wygrała. No jestem druga, ale ona ma mnóstwo fejma. Wszyscy mamy tyle samo. Powinno to być jakieś inne zróżnicowanie. Dobra, chyba nie zagramy już żadną grę, bo już ten odcinek ma 5 minut. Dobra, robimy artbooka. Artbooka. Artbook. No to ja sobie szukam. Robię. Tylko nie wiem, o czym zrobić. Okej, trzeba jakieś postacie wziąć, na pewno mnie. Nie wiem kogo. Nikolasa 209. Mhm. Ładnie wygląda. A, zapomniałam, że ja tak wyglądam teraz w ogóle, wiecie? Dobra, ja sobie będę sama stała tu. Ja tak wyglądam, bo ja ostatnio sobie na komputerze sobie robiłam looka. Tutaj nie widać, że to jest taki look. Lookbook. Okej, sobie zmieniamy tło, bo tło jest jakieś białe, takie białe. A takie białe tło to takie białe tło. Ja nawet 1000 subskrypcji mam, no to ja nie, skąd ja mam mieć VIPowe tło? Okej. Sobie muszę zrobić jakieś tańce, wygibańce czy coś tam. Nie wiem, może sobie usiądę. Jak się da. Nie da się nic. Dobra, to ona będzie stać. Hu, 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 hu. I będzie jakiś napis, nie wiem, free text. Art book. No dobra. Nie wiem w ogóle, po co ja robię ten artbook. Już sobie zapisujemy, bo nie ma co. Art book. Wiem, że tak się nie pisze na pewno, że z wielkiej litery te drugie, ale spoko. Okej, 5 fame! Bardzo mi jest potrzebna do następnego levela, bo oczywiście, bo niedawno wbiłam. Okej. Wiem, że bardzo cicho mówię, bo jestem zmęczona i w ogóle. To teraz nie wiem, możemy właśnie dać komuś grafa. Tylko nie wiem komu. Może teraz sobie tak wylosuję z oczami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem.
To. Stynka na stynce ten, dobra, no to dajemy jej grafa. Wylądowało na stynce, dobra. No to mam nadzieję, że weźmiecie udział w losowańsku. No i pa pa!